Ja myślę, że kiedy mówiliśmy o dyskursie i o tym, że porozumiewamy się tutaj trudnym językiem, to wydaje mi się, że nasza książka właśnie miała być taką, która trafi do większej ilości osób niż tylko tego naukowego środowiska i staraliśmy się pisać rzeczywiście w bardziej prosty sposób. No i oczywiście bardzo podkreślaliśmy też to, że polityka społeczna jest systemem naczyń połączonych, w których między innymi właśnie edukacja jest bardzo ważna i edukacja, która wpłynie na to, jak ludzie też będą odbierali i być może trudniejsze treści także w końcu będą lepiej odbierali. Edukacja, która chcielibyśmy, żeby nie polegała na tym, że chwalimy się, że mamy najwięcej studentów w Polsce, tylko chodzi o jakość tego wydarzenia. A wracając do Łodzi, ja też chciałam powiedzieć, już tutaj zostało powiedziane, że przecież Łódź jest kolebką tej socjaldemokracji. Tutaj mieliśmy tą rewolucję z 1905 roku, a wydaje mi się też, że to właśnie łódzki poeta był tym, który powiedział: niechaj prawo prawo znaczy, a sprawiedliwość sprawiedliwość, dokładnie 70 lat temu, kiedy pisał Kwiaty Polskie.
No, to powiedziałem.
I myślę, że może też z tej łódzkiej tradycji zrozumiemy lepiej, możemy jakoś lepiej to prawo rzeczywiście i sprawiedliwość.
Tak, tak. Pamiętam to. Można i to cytować przy każdej okazji.
Na SLD się dołącza rewolucja.
No też tak uważam, dlatego to robię.